Komuniści tworzyli obozy, w których przetrzymywali Polaków. Z tych obozów wielu z nich trafiało później w głąb Związku Sowieckiego. Jednym z takich obozów był obóz w Skrobowie. Pełna nazwa to Pierwszy oficerski obóz internowany Głównego Zarządu Informacji Wojska Polskiego. Komendantem był Aleksander Kałasznikow, noszący polski mundur major NKWD. Jeden z więźniów tego obozu, Jerzy Ślaski, tak go wspominał, był człowiekiem brutalnym i ordynarnym. Zachował się w sposób prostacki, dużo pił. Kto trafiał do tego obozu? Ano na przykład jednym z uwięzionych był kapral podchorąży Jerzy Lipnicki, który tak wspominał okoliczności swego uwięzienia. W listopadzie 1934 roku przyjechał do mojej jednostki łazik z kilkoma oficerami radzieckimi. Zarządzono zbiórkę. W kilku zdaniach poinformowano nas, że na Majdanek przybywa sam Stalin i na spotkanie z nim zostali wytypowani przodujący żołnierze. Wyczytani mają być za godzinę przygotowani do wyjazdu na zgrupowanie. Po godzinie załadowaliśmy się i pilotowani przez łazika z oficerami jechaliśmy w kierunku Majdanka. Na krakowskim przedmieściu samochód skręcił w lewo i zamiast na Majdanek zatrzymał się przed dużą kamienicą. Z budynku wysypało się wojsko, utworzyło szpaler z najeżonymi bagnetami. Zdziwionych kandydatów do spotkania ze Stalinem zamknięto w piwnicy, a następnego dnia zawieziono do Skrobowa. Kapral podchorąży Kazimierz Hensien, żołnierz Kedybów w Czortkowie, wsławiony likwidacją hitlerowca Izelta, wstąpił do pierwszej armii Wojska Polskiego. 6 listopada został aresztowany i poddany morderczemu śledztwu. Chciano wydobyć od niego informacje o Armii Krajowej w Czortkowie. Nie mogąc złamać, mimo ciągłego bicia nieugiętego oficera, umieszczono go w wykopanej jamie, przykrytej zdjętymi ze stodoły wieżejami, nie dając mu nawet płaszcza, aby mógł się nim okryć w czasie mrozów. Raz dziennie on i więzieni w podobnych jamach żołnierze Armii Krajowej otrzymał kawałek chleba i chochlę rzadkiego kapuśniaka. Trzymano go w takich warunkach ponad miesiąc, po czym ledwo żywego przewieziono do Skrobowa. O tym, jak przypadkowe były ówczesne aresztowania, świadczy historia kaprala podchorążego Romana Schneidera, który sam siebie określał jako Polak wyznania mojżeszowego. Ten były zesłaniec służył najpierw w armii generała Władysława Andersa, a następnie w pierwszej dywizji piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, z którą przeszedł cały szlak bojowy, od Lenino po Warszawę, gdzie został aresztowany. Gdy na początku listopada 1934 roku, relacjonuje Ślaski, jednostka, w której służył, otrzymała rozkaz przekazania oficerom informacji określonej liczby żołnierzy Armii Krajowej, nie mogą dostarczyć tylu, ilu żądano, dołączyła do nich Schneidera. A kowiec, Andersowiec, co za różnica.
Pilnującym żołnierzom oraz okolicznej ludności wmówiono, że w Skrobowie znajdują się esesmani, gestapowcy i Volksdeutsche, którzy w celach dywersyjnych przeniknęli do Wojska Polskiego i tam zostali zdemaskowani. Dopiero z czasem do ludzi dotarła prawda. Zatrzymanych w Skrobowie przesłuchiwano. Kiedy kapral podchorąży Jasieńczyk odmówił wymienienia nazwisk swoich towarzyszy broni z oddziału Orlika, wymienił tylko poległych, usłyszał: za AK dostaniesz co najmniej 10 lat. Dojdzie jeszcze 3 za fałszywe zeznanie, bo podajesz tych, którzy nie żyją. Rosja duży kraj, można stamtąd nie wrócić, namyśl się. Po czym przesłuchujący kapitan NKWD zostawił go na całą noc na krześle. Wrócił rano i zapytał, czy się namyślił. Usłyszawszy odpowiedź odmowną, pokiwał z politowaniem głową i odesłał więźnia do obozu. Wśród więźniów Skrobowa pojawił się pomysł zbiorowej ucieczki. Widziano w tym jedyną szansę na odzyskanie wolności, uniknięcie zsyłki do sowieckich łagrów. Na dzień ucieczki wybrano Wielki Wtorek, 27 marca. Tego dnia po śniadaniu 60 obozowiczów, z których większość należała do spisku, wyszła do pracy. O 11 więźniowie przystąpili do działania. Szybko rozbrojono dwóch wartowników. Ze zabranymi im pepeszami zaczęto ostrzeliwywać wartownię. Wkrótce rozbrojono kolejnych żołnierzy. Uzbrojeni akowcy zaatakowali koszary, w których spała nocna warta. Rozbrojonym żołnierzom nie zrobiono żadnej krzywdy. Część więźniów, wbrew wcześniejszym planom, rzuciła się wówczas do bramy i zdobyła ją desperackim szturmem. Brama została otwarta. 48 więźniów wybiegło przez nią na wolność. Dzięki pomocy okolicznych chłopów. Pościg okazał się nieskuteczny. Różnie potoczyły się dalsze losy uciekinierów. Kilku wkrótce poległo, walcząc bronią w ręku o wolną Polskę. Większość przeszła przez kazamaty UB i więzienia. Jeden z nich, podchorąży Zygmunt Brzozowski, spędził w komunistycznych katowniach 9 lat. Ci, którzy zostali w obozie, w większości zostali więzieni w głąb Związku Sowieckiego. Niektórzy wrócili do kraju w 1937 roku. Wielu odzyskało wolność dopiero w 1956. Wielu zostało na nieludzkiej ziemi na zawsze. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.